Siemanko, cześć, mówi Smieti X. Będzie słaba jakość wideo, bo przednia kamerka z telefonu. Chciałbym wam pokazać, teraz gram, nagrywam chyba szósty bodajże odcinek Idle Evolution. Dowiecie się pewnie, że będę uzupełniał kilka tych atomików. <clears throat> Ale to za tydzień pewnie. I chcę pokazać wam, szkoda, że od razu nie mogę, swoją pracownię. Moje słuchawki kupione za dwadzieścia trzy złote. Z mikrofonikiem. Wakosa, jest tu napis Wakos, jest napis Wakos. Jak widzicie, możecie zobaczyć. Odwrócę się tak. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. No to wiadomo. I cały czas czekacie na FIFA. Nie mam dobrego kompa sześćdziesięcioczterobitowego na FIFA, ale pokażę wam FIFA. FIFA piętnaście na P C ta. Pod światło jeszcze dla was. Może nie tak. O tak, pięknie. I pokażę wam paragon, od kiedy to mam. Z reklamą Mediamarktu. Kurna, a co to? Jakieś kurna go-go filmy. Gdzie to mam? Paragon. Myślałem, że mam przygotowane. Z tego może być kilka odcinków i pewnie i byłoby dwa nawet już, ale się Action według mnie wjebał totalnie, bo to jest kurna najgorszy według mnie już program, tylko do live'ów nadający się. Gdzie ja mam? O, tu moje, moje oszczędności, ale wam nie powiem gdzie. Ale mogę powiedzieć, że ponad sto złotych i to będzie na końcu do FIFA. Potem prawdopodobnie... No mama mi cały czas ty... Jak wyrzuciła tu ten na gwarancję, to normalnie nie wiem co zrobię. Ojeny. Bo tak to nie będę mógł oddać, jakby kod był zużyty. No jaka tam mama to jest wredna, mówię wam od razu. Ja żartuję. Wredna jest, wredna, no kobieta, no. Gdzie moje perfumy? Prawie spadłyby i w szklance się potłukły. Sorry, że tak ten... Nie mogę wam znaleźć tego, żeby udowodnić wam nawet paragonu. A paragon jest najważniejszy, bo mogłbym ogłosić towar niezgodno, niezgodność towaru z umową. I wtedy mogłoby być pozamiatane dla tych, tych, tych zme... No, nie przewalaj się. Ja pierdzielę, może siostra mi zapierniczyła. Jak ktoś wyrzucił, to normalnie i, i ten, to niech odkupują. Mamę, mamę zwalę i każę jej... O, chyba tu mam. Nie, to legitymacja. Hmm, wrzucę to przez telefon na YouTube'a. Ale mi się wydaje, że ja gdzieś to kładłem. Jak ja tego nie będę miał, to się wkurzę. Totalne, totalnie się wkurzę. Nie mam nigdzie tu pod skarpetkami. No nie mam. O kurde.
Naprawdę tego nie mam. Ale FIFA jest ładnie zapakowana. To moje pudełko od Wakosa. To mój komputer, gram w Idle Evolution. Mój pad na kabel, kabel. Kurna, wam pokażę, że byłoby pod światło, bo pewnie laptopa w miarę widzicie, jak gram w Idle Evolution. I mi się sto razy zapewnia. To jest... To jest pad. Za kilkanaście, za chyba dwadzieścia złotych. Mam też z Kauflanda za dziewięć złotych podgrzewacz do laptopa. Teraz nie używam, nie wiem dlaczego. Żeby chyba szumu nie było. Co wam mógłbym jeszcze pokazać? Piłkarskiego. Messi unikatowy, Messi, karta Limited Edition, Messi. No, co tu powiedzieć? No, jest widać, no. Szczęście sprzyja najlepszym, ale gdzie jest ten paragon? Żeby wam udowodnić datę, kiedy kupiłem fifę. Nie mogę tu zatrzymać, a szkoda, bo bym to znalazł, pewnie odszukał wam i specjalnie pokazał. To może tu był. Bo tak to tu mam, w tym miejscu mam chyba paragon do słuchawek za dwadzieścia trzy złote. No. A gdzie to jest? Ja nie wiem. Boże, tu i przeszukam. Znalazłem paragon. Ale bez karty Mediamarktu. I wam pokażę od razu paragon. I do przeczytania, tu przy świetle. I nie wiem, czy widzicie, ale jest data dwunasta czterdzieści jeden. To nie to! Co za pad? O kurde. Sorry. Ja pierdzielę. Jeśli to jest... Przecież Radek trzydzieści złotych do so- w sądzie powinien zapłacić. Znalazłem coś takiego. Ja pierdzielę. No bo tu mam kasę. Ojej. I Bayernu Leverkusen kartę. Skąd? Nie wiem skąd ona tu jest. Więc od Gamepada znalazłem. Ale od FIFA nie mogę. Ja pierdzielę. No wyrzucili to kurna złotówkę. Ja pierdzielę. <clears throat> No dobra. FIFA będzie... Opowiem wam o Fifie. Nie pytacie mnie o Q and A. Pytajcie, pytajcie. Najlepiej pod tym. FIFA. Z czego robimy karierę? Zrobię karierę Borussii Dortmund. Mam już rozplanowane mniej więcej jak. Mogę powiedzieć wam, że jednym z lepszych transferów będzie chyba Doumbia, nie pamiętam, Doumbia chyba niż Emenike. Kupię Bernarda i na pewno i Turbę, no i wiele innych też młodych. Druga kariera. Będzie z zawodnika, na pewno chyba lewy pomocnik polski i bramkarz, ale to będą takie mniejsze. Red Bull, Bull Lipsk z drugiej Bundesligi mają dziesięć milionów budżetów i zrobię tak. Pokupuję w miarę młodych zawodników i po prostu no sprzeda-, będę ten, no rozwijał ich, młodych zawodników. Zrobię mega szkółkę juniorów. No. A więc tak, no. Co mam więcej do powiedzenia, no. Z FIFA powiedziałem Red Bull Lipsk, Borussia Dortmund. A dobra, dopowiem wam do tego Red Bulla Lipsk. I będzie foot, będzie foot. FIFA, kariera B V B mam tu rozpisaną. Może chcecie Paderborn albo Bayer Leverkusen. I tu wybierzecie. Fajnie, że ja na początku napisałem, że Huntelaara, ten Huntelaara, że tam Huntelaara, Huntelaara, że tam wam, że oddam, że sprzedam póki, bo za darmo potem jest. Tu mam, nie, tu mam do ankiety w razie czego, jakby tamte też się nie podobały. Napiszcie Paderborn lub Bayer Leverkusen. A mi się chyba kończy tu. Tu wydatki kariera. O, tu mam. Do Red Bulla Le- Leipzig z drugiej Bundesligi. Powiem wam, że w miarę będzie tu dobrze do rozwoju. Będzie dużo transferów Red Bull Lipsk i połowa pewnie się nie sprawdzi, ale mam nadzieję. I z Cufeta kupić. To będzie według mnie wyczyn, bo to jest najgorsze. Najgo- i... No to jest najgorsze, no. Bo Cufet z siedemnaście milionów to minimum, no. A w karierze był, o, w karierze Borussia Dortmund kupię Cufeta, nie martwcie się. I oddam za nim, nim Langeraka, chociaż Langerak dzisiaj jest mecz z Hertą Berlin, e, będzie grał w podstawowym składzie, bo Weidenfeller wypada z bramki i według mnie też on powinien mieć w FIFA dwa umiejętności overalla więcej, albo chociaż nawet i jeden, żeby ten, ten i potencjał o trzy większy, o trzy większy musi mieć potencjał, bo według mnie zrobili z niego no takiego jakby łomka, no. No co, co powiedzieć, no.
O kurde. Nie zrobiłem tego, co chciałem. W rozwijanie ewolucji. Storage. Dobra. Wrzucę ten film na YouTube i usunę od razu potem na komórce, bo po co mi to? Muszę zdjęcia do ściągu robić, nie no żartuję. Czasami sobie zrobię w razie czego. I paragonu nie mam od tego. Jeszcze raz sprawdzę tu. Nie wiem, naprawdę. Ale październik wam mówię od razu. To dużo czasu. Dwa miesiące. To tak drugi tydzień października był. Trzy dni chyba, tygodnie po premierze. sto czterdzieści. Wam pokażę cenę. Cenę FIFA, bo teraz pewnie ze sto dwadzieścia, sto dziesięć kosztuje na święta, chociaż limited edition, że sto czterdzieści złotych. Nie uwierzycie pewnie. No. Ale naprawdę, kurna, gdzie ten paragon? Ojej. Dobra, film ma dziesięć minut. Robimy... Coś może, jakbym brat mi dał C S G O na live'a. Go poproszę. To będziemy mieli live'a z C S G O. Komputer mi pożyczy z tym C S G O, bo to jest najważniejsze tak naprawdę. I zrobię live'a. Mam nadzieję, że chociaż subskrybujecie albo dodacie z dotacji pięć złotych. To ważne. A live będzie w miarę. Action Live trzeba kupić za dziesięć złotych. Więc tak dobrze byłoby, jak po kilku live'ach się zwróciło za tego Action Live. Powinienem też kupić Bandicama pełną, pełną wersję. Ale mi zacina. Więc znajdę może lepszy ten. Dlaczego pokazałem twarz? Musiałem coś wam dodać. Już nagrywam szósty odcinek Idle Evolution, czyli rozwijania ewolucji. Więc co mam jeszcze powiedzieć o sobie? No, co, co? No, no widać, że nie widać brody, ale golę się, pokażę wam. Mam Brauna, taki fajna golarka, niby ten, ale taki no, od jednego do dziesięciu na sześć i pół ocenię. Okulary znowu mi się wybrudziły, nie wiem czym, więc będziecie musieli mnie z tej perspektywy oglądać. Kurde, skarpetki jeszcze. Ja pierdzielę. Dobra. No. A więc tego. Co jeszcze? No kurde, nie ma tego paragonu. No ja po prostu nie wierzę, może jest jednak, tylko ja nie przeoczyłem. Ale oszą, no pff, mam tylko ten. Od ga gamepada, no. Gumka mi tu zwisa. Ojej.
Hmm. FIFO wam udowodniłem według mnie już to, ale naprawdę wiedzcie mi, że mamy od dawna. Hmm. No dobra, no cóż, będę musiał powoli kończyć, bo zaraz nie będę mi miał miejsca na dysku, on będzie wariował i nie będzie chciał mi puścić. Więc subnij, like, komentuj, co chcesz, a widzimy się w Idle Evolution i niedługo w FIFA, mam nadzieję, jak mi rodzice kupią wreszcie tego nowego kompa, chociaż mam średnio, słabiutkie nawet. Zagrożenie z matematyki się przyznam. To cześć, do zobaczenia.